Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pets Go! A w dzisiejszym odcinku, widzowie, wchodzę sobie do mailboxa, patrzę, a tu widz wysłał mi tysiąc walentynkowych godpotek i powiedział: otwórz je i traf mi shiny huge peta. Więc taki jest cel dzisiejszego odcinka, ale czy nam się to uda, dowiecie się tego już niedługo, więc ty, mój drogi widzu, bez przedłużenia strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. No i Mbappe, bardzo dziękuję ci jeszcze raz za wysłanie tysiąca godpotek. Wczoraj one miały wartość pięćset milionów gemów, dzisiaj jak widzicie ten rap spada, już kosztują trzysta pięćdziesiąt milionów łącznie. To nie jest ważne, najważniejsze jest to, jestem bardzo ciekawy, ile zajmie mi otworzenie takich tysiąca godpotek, no bo naprawdę no tysiąc godpotek, widzowie, to nie jest pięć godpotek. No ale zobaczymy, no trzysta pięćdziesiąt pięć milionów wartości, nie wiem jak ja mam to liczyć, po obecnym rapie czy po wczorajszym rapie, nie no chyba po obecnym, no to zobaczymy, czy się zwróci nam te trzysta pięćdziesiąt pięć milionów. Pijemy po pięćdziesiąt, zobaczymy, czy się coś pomnoży, pyk, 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 po pięćdziesiąt wszystko. Fajnie jakby się to chociaż pięćdziesiąt godpotek pomnożyło, let's go, let's go, let's go. No póki co nic się nie pomnaża, dobra, napijmy się dwadzieścia pięć poteczek troszeczkę, no nic się nie mnoży, widzowie, dobra, jedna pięćdziesiątka się pomnożyła, czyli będziemy mieli tysiąc pięćdziesiąt godpotek dokładnie. Jeszcze sobie sprawdźmy szybko, tak, tysiąc pięćdziesiąt godpotek. Wszystkie boosty mam prawdopodobnie aktywowane, jak widzicie, ekwipunek całkowicie wyczyszczony, wszystkie huge pety przesłałem sobie na drugie konto. Użyjmy sobie jeszcze owocków, no i co, zacznijmy rolować. Na co mamy tu szansę? Tak jak mówiłem, tego huge'a, którego macie za mną. Jest to dokładnie Huge Valentine Bear. Jak widzicie, mam go w wersji shiny, bo dostałem go od widza, za co bardzo mu tutaj dziękuję serdecznie na odcinku. Bo naprawdę ten huge jest bardzo piękny, no i też bardzo drogi, bo kosztuje około pięćset milionów gemów. Tutaj troszeczkę ten rap jest zbagowany. No i na to liczymy oraz na sekrety. Sekrety też są tutaj do zdobycia, które kosztują po około piętnaście dwadzieścia milionów. No i dobra, nie gadajmy więcej, zacznijmy rolować, zobaczymy, co nam tu ciekawego poleci. I jeszcze sobie na start powiedzmy, ile obstawiam, że wydropi huge. Szczerze mówiąc, myślę, że z siedem dziesięć huge i z dwa trzy sekrety, bo szanse na huge w tych godpotkach są naprawdę gigantycznie małe. No i dobra, rolujmy, zobaczymy, ile ten odcinek mi zajmie. Okej, mamy pierwszą animację, let's go, chyba po pięćdziesięciu dosłownie god-, godpotkach. No zobaczmy, jaki to będzie huge, czy będzie on w wersji shiny, czy w normalnej. Najbardziej celujemy na huge wersji shiny, bo jeden taki huge zwraca calutki nasz opening tutaj. No a normalne, no niezbyt, niezbyt, ale mamy huge Valentine Miśka pierwszego w wersji normal, okej. Pierwszy misiek po pięćdziesięciu godpotkach jest git. Wartość? Okej. Zdziwiła mnie totalnie. Szczerze, jak wczoraj w to grałem, ten misiek kosztował dwadzieścia pięć milionów. A czemu on dzisiaj kosztuje sześć milionów? Co tu się wydarzyło? Czekajcie chwilkę, muszę coś sprawdzić. Ile kosztują gifty? Okej, milion, no dobra, tyle kosztowały. Valentine Godpotki trzysta pięćdziesiąt koła. Huge jajko dwadzieścia milionów. Ej, dobra, ja nie chcę widzieć tych cen pozostałych rzeczy. Czekajcie, idę zobaczyć. Godpotki dwa miliony, huge pety cztery miliony. Dobra, powiem tak, jest tragedia. Widzę, ekonomia została zniszczona przez ten update całkowicie. Dlaczego huge pety kosztują niecałe cztery miliony, a chodziły po osiem milionów? Dobra, no powiem tak, Update fajny, pewnie dużo osób, co nie miało huge, pozdobywało je oczywiście, aczkolwiek no co tu się wydarzyło? Czemu huge kosztują teraz cztery miliony gemów? Przypominam, ich cena była wcześniej osiem milionów, a nawet więcej, a teraz cztery miliony, dobra. Nie będę pytał, dla mnie nawet i tak jest spoko, bo szczerze mówiąc, ja i tak te huge sobie zostawiam, poczekam, pewnie z miesiąc urosną, a za te wszystkie gemy, które tutaj widzicie, pewnie zainwestuję w godpotki. No dobra, no pierwszy huge wypadł, zobaczymy, ile ich dokładnie jeszcze wypadnie. I let's go, mamy kolejnego huge'a, drugie podejście i tak zauważyłem faktycznie, że co pięćdziesiąt siedemdziesiąt godpotek, coś w tym stylu leci huge. Dobra, zobaczmy, czy będzie shiny. Wiecie, co mnie boli w tym update'cie? W sumie w tych jajkach, w tych godpotkach, że nie mają żadnej fajnej walentynkowej animacji. Tylko normalne są zwykłe, no, no to jest minus mała. Ale mamy zwykłego huge Valentine Beara numer dwa. A tak poza tym to tylko tyle, że animacji nie ma. Otwierajmy dalej. I let's go! Trzecia animacja! I teraz sobie zdałem sprawę, że chyba każdej animacji wam nie będę po prostu pokazywał, bo to nie ma sensu tak dziesięć dwadzieścia razy wam pokazywać animację. Tylko po prostu jak wyleci jakiś shiny tutaj fajny huge'ik, to wam go pokażę w ekwipunku. Albo jak zdążę, to animację też wam pokażę shiny huge'ika. No ale póki co trzeci huge pet w wersji normal. Na ile godpotek? No otworzone ponad sto pięćdziesiąt godpotek. No jest ciekawie na pewno, jest ciekawie. Tak jak mówię, koło pięćdziesięciu siedemdziesięciu godpotek leci jeden huge. I teraz tak, widzowie, żebyście tutaj nie myśleli, że otwieram widzowi tysiąc godpotek, on wydał trzysta pięćdziesiąt milionów i będzie bardzo stratny, spokojnie. Ostatnio na streamku wysłał mi dziesięć godpotek, łącznie tam wartości dziesięć milionów i z tych dziesięciu godpotek trafiłem mu takiego właśnie shiny huge peta, którego sprzedał za sześćset milionów. No i dlatego było go stać na taki opening. Więc tak naprawdę, czy trafię mu dziesięć huge, czy dwadzieścia, to on myślę, że nie będzie w ogóle zły. Ale i tak się nie poddajemy, wiesz, że shiny huge'a trafimy. Let's go, rolujemy dalej. Póki co godzinę prawie roluję, wyrolowałem dopiero sto siedemdziesiąt godpotek. No ja sobie życzę tutaj powodzenia. No i witam was wszystkich serdecznie po trzech godzinach otwierania. Tak, otwierałem te godpotki trzy ponad godziny. I czy coś ciekawego wyleciało? Wiecie co, zaraz wam powiem, bo zostało już tylko ich dziewięć z tysiąca pięćdziesięciu, chcę tylko przypomnieć. Nawet tutaj jest ten widz, który zasponsorował te godpotki i pyta, czy końcówka. Tak, to jest końcówka. Nie wiem, czy widzisz moje machanie głową, ale tak, to końcówka. I czy się opłacało, widzowie? No zaraz to podliczymy, tylko skończmy już ten opening. Siedem ostatnich godpotek otwórzmy razem. Może jeszcze jedną animację będziemy mieli, kto wie, kto wie, zobaczymy, zobaczymy. Ale powiem tak, w międzyczasie jak już tutaj i tak te role się kręcą, były momenty, gdzie naprawdę te godpotki fajnie oddawały, bo na przykład, nie wiem, wyleciał huge, potem za kolejne dziesięć piętnaście roli wyleciał huge, ale były też momenty, gdzie przez sto dwieście roli nie leciał huge, więc naprawdę no jestem sam ciekawy, ile huge petów poleciało, bo nawet nie sprawdzałem. Przypomnę, moje obstawienie na start odcinka było to dziesięć huge petów. Czy wyleciał jakiś shiny? Nie mam pojęcia. Czy wyleciał jakiś secret? Nie mam pojęcia. Zobaczymy już za chwilkę. Trzy ostatnie godpoteczki. Stańmy sobie tutaj elegancko na fontannie. I uwaga, przedostatnia godpotka. Czy coś będziemy mieli? Nie. I oficjalnie ostatnia godpotka. Let's go. No niestety, Cupid Corgi, Rose Cat, Valentine Owl i tylko tyle.
Dobra, przypomnę, opening tych godpotek kosztował trzysta pięćdziesiąt pięć milionów, widz zapłacił realnie więcej, bo te godpotki co chwilę zmieniają rap. W sumie możemy sprawdzić, czy ten rap się zmienił po tych trzech godzinach. Jak widzicie, trzysta pięćdziesiąt jeden, a było trzysta pięćdziesiąt pięć, więc już jako tako trzymają tą cenę. Ale ile wyleciało huge? Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, widzimy dwa paski. I dokładnie równo dwa paski. czternaście huge petów, czyli mniej więcej jeden chyba na osiemdziesiąt roli. Yo! No powiem tak, nie jest za dobrze. Plus jeden secret. Secret jest rzadszy niż w ogóle huge pet, bo szansa na secreta to jeden chyba na dwadzieścia albo czterdzieści bilionów. Ech, czy jest dobrze? No nie, jest tragiczne. Oddajmy to widzowi i podliczmy sobie, ile jest na minus. Zaznaczamy wszystko po kolei, pyk, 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 pyk. Czy tu będzie stuwa? Dobra, jest stuwa. Dosłownie sto dwanaście milionów na wydane trzysta ponad milionów. Naprawdę jest tragedia. Ale żeby nie było, Mbappe, oddaję ci oczywiście cały drop. No, widzę ta sama reakcja. O Jezu, nie opłacało się na maksa. Te godpotki, jedyne co się opłaca kupić, to chyba pod inwestycję, bo obecnie totalnie nie opłaca się ich otwierać. Z racji tego, że huge pet, przypomnę, kosztuje sześć milionów gemów. Tak, sześć milionów gemów. Obstawiam, że jeżeli ziomek zostawi te huge pety, poczeka z dwa trzy miesiące, to te huge może wzrosną do dwudziestu trzydziestu milionów, tak jak na przykład tu było, nie wiem, z huge Jelly Axolotlem. Kosztował dwadzieścia milionów, kosztuje sto czterdzieści milionów, Jelly Panda tak samo. No, ja ci tak poradzę, byku. Jeszcze mówi, żeby dać mu trade'a. O, faktycznie Love jeden Lion został, więc mogę ci dać trade'a, byczku kochany. Co tam trzeba? O, no i C G M-ka totalna. Na rozdanie dostaliśmy jednego huge'ika. Bardzo dziękuję, Mbappe. Pozdrawiam cieplutko, serdecznie, panie kolego. No i takie szybkie podsumowanie. Wydaliśmy trzysta pięćdziesiąt pięć milionów, zwróciło się tak realnie sto milionów mniej więcej, więc dwieście pięćdziesiąt milionów kolega jest na minus. A tak realnie więcej, bo tak jak mówię, wczoraj wysyłało te godpotki, gdzie były droższe. Także mega się nie opłaca otwierać tych godpotek i nie dziwię się, czemu kosztują tak mało. No i dobra, no już koniec dzisiejszego openingu, widzowie. Zróbmy sobie na koniec jakiś konkurs, a mianowicie rozdajmy sobie, nie wiem, cztery pięć losowe huge pety. Jeżeli chcecie wygrać, pamiętajcie, koniecznie obowiązkowo łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poleciały do waszych mailboxów. A póki co to na tyle, dzięki jeszcze raz za oglądanie i słyszymy się niebawem. Siemanu!